Witajcie kochani, dzisiaj jest Wigilia i dzisiaj składamy sobie życzenia i ja bym chciała Wam bardzo życzyć tego, aby dzisiejszy dzień i w ogóle całe święta przebiegały w atmosferze rodzinnej u Was, żeby było fajnie, tak ciepło, wiecie, no tak świątecznie. <laughs> Chciałabym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, jakby nie patrzeć, żebyście się nie obżarli za bardzo <laughs> w te święta, żebyście, wiecie, no, trzymali fason. No i chciałabym jeszcze życzyć Wam dużo prezentów, żebyście, no nie wiem, spełnili wszystkie swoje marzenia, no te świąteczne, żebyście dostali to, co chcecie, no i ogólnie, prawda? <laughs> No. Kiepska chyba jestem w składaniu życzeń, więc nie będę przeciągać. Mam nadzieję, że wszystko to, co chcecie, się dzisiaj spełni i w ogóle całe święta przebiegną tak bezproblemowo. No a dzisiaj jest 24 grudnia, więc zapraszam na ostatni zdrapmas. Przypominam jeszcze o moich konkursach na kanale, które się rozstrzygną 27 grudnia. Jeżeli ktoś nie zna jeszcze ich zasad, no to zapraszam do pierwszego zdrapmasu i tam wszystko opowiadam. Kochani, więc trzymajcie za mnie kciuki i obejrzmy, jaka koperta będzie kolejna. Witajcie kochani, to się dzieje. Dzisiaj jest ostatni dzień zdrapkomasów, 24 i moi drodzy, co ja tutaj mam? Ostatnią kopertę przyszykowaną przez moją siostrę dla mnie. Zobaczmy, co jest w środku. Mam nadzieję, że jakiś gruby hajs na święta się sypnie. Znaczy, no w sumie pod koniec, bo dzisiaj jest Wigilia, więc dobra, nie czekajmy, tylko zobaczmy, co jest w środku. Proszę bardzo. Ona jest taka <laughs> tłuściejsza, więc może być ciekawie.
Kochani, więc zaczynamy drapanie. Kopertka 24 idzie na bok, tutaj ją kładę. I dzisiaj będę drapać, moi drodzy, brylanty. Tak jak mówiłam, jakąś tłuściejszą taką zdrapkę będę drapać. Dzisiaj będą brylanty za 30 zł, czyli najtłustsza zdrapka, jaka by mogła być. 2 miliony do wygrania. No i czekam, aż mi święty Mikołaj te dwa melony przyniesie. <clears throat> No i zobaczymy. Odkładam na razie na bok, ale tradycyjnie jeszcze zobaczymy, czy po 24 coś będzie, czy w końcu jeszcze mi się wydrapie 25 zł chociaż, bo już przypominam, mam 25 i by się przydało jeszcze z jedno. <clears throat> No i wtedy bym miała 50 zł, no ale zobaczymy. Dobra, drapiemy.
Drapiemy i sprawdzamy, czy jest tu prezent. Nie, kurtyrałka jest, nie, kożuch <laughs> za milion. <laughs> Ciekawe, z czego by było. No i literki kontrolne MM, no to nam mówią, że to jest zdrapka z 25 złotymi. Dobrze, mamy zwrot. Mamy zwrot, no taki mini prezent od Lotto. No niech tam będzie, no. Nie narzekam. Lepsze to niż zero. I kochani, zacznę drapać brylanty. Brylanty 2 miliony do wygrania. Bardzo interesująca rzecz. Czekam, żeby ktoś to wygrał. Mam nadzieję, że to będę dzisiaj ja. Więc zobaczmy. W grze pierwszej co mamy? Lustro i diament. No, ciekawie się zapowiada, ale mogłoby być lepiej. Tu nie ma parę. Co ja bym zrobiła, jakbym 2 miliony wygrała? Sądzę, że dużo, dużo rzeczy. Dużo. Tutaj też nie ma nic. Naszyjnik i podkowa. Trofeum i kufer. Złoto. Szminka. Róża i moneta. No na razie nie ma nic. Świnia. Świnia. <laughs> Czy będzie trzecia świnia? Czy Lotto mi świnię podłoży, czy będzie świnia? To była podłożona świnia. Jest coś innego, co tu jest? Czekolada. A ja myślałam, że Lotto mi tutaj zarzuci coś, a tu podłożył mi świnię. <laughs> Podłożyło. Nie podłożył. Dobra. Nie ma nic. Mały trolling od Lotto na święta. Tutaj świni nie ma. Że świni <laughs> trzeciej rzeczy. Ja tak sobie spojrzałam, że świnie słodkie są świnki. Ja lubię świnki. Czy takie świnki morskie, czy takie świnki, co ludzie hodują je na mięso. O, korona. Jeszcze jedna, znaczy dwie by się przydały, ale nie ma.
Szkoda. Szukamy dalej. Podkowa. To co to jest? Bransoleta. <laughs> Diament. Ojeju, nic nie ma. Prezent, pierścionek. Po co to drapę? Pierścionek. Zegarek i worek. Dobra. Kolejna gra. Tron i klucz. Nie, chyba tak mi lepiej drapać. Bransoleta i perfumy. Dzwonek i dzwonek. I sprawdzamy tutaj, czy jest dzwonek. I jest <laughs> główna bez eł. No. No i tutaj też nie ma nic. No moi kochani, co się dzieje? Święta są, a ja mam nadzieję nadal, że lotto mi coś tu zrzuci, ale nic się nie zapowiada, no. No ale jeszcze troszeczkę tych pól mam do wygrania, do wydrapania, do wygrania. No, a wyobrażacie sobie tak, drapę ostatnie pole tutaj, wygrana, albo w bonusie, a tam milion. <gasps> Ale szok. Puściłabym ten odcinek. A co tam? Fajnie by było. Byście się cieszyli, nie? <laughs> Wow, byłoby. Cieszylibyście się, no. <laughs> Zależy kto. Ale wiecie, no ja bym coś tam, tak jak mówiłam, <laughs> jak konkurs bym rozstrzygnęła, to wtedy bym wszystkim kupiła prezenty, kto uczestniczy w nim. Jakbym 2 melony wygrała, naprawdę. Ho, patrzcie, jest szansa na te 2 melony. Perły są, sprawdzamy. <laughs> Znowu główna bez eł. <laughs> Tutaj nie ma nic. Lotto mnie strollowało. Tutaj też. No nie mogę drapać, już mnie ręka boli, ale narzekam, nie? Nie ma nic.
I tu nie ma nic. Jeszcze szansa jest w bonusie, że jest jakaś wygrana. Sprawdźmy. No kochani, gwiazda. Niestety, nie ma żadnej wygranej. Szkoda. O, podrapę sobie, poszukam literek kontrolnych. Bo w tej zdrapce to tak powiem Wam, że lubię to robić. Jest dużo warstwy ścieralnej i o, już widzę. S, B, Y. No i nie ma nic. No trudno, no. W brylantach nic nie ma, trzy dychy poszły uprawiać miłość. No trudno się mówi, takie jest życie. Mam nadzieję, że niedługo coś mi grubszego wpadnie. No słuchajcie, też tak nie może być, że cały czas można wygrywać, prawda? Ostatnio wygrałam 100 zł w grubej kaśce, więc... To znaczy w grubej kasie, w grubej kasie, jeżeli ktoś by tam nie wiedział, o co mi chodzi. Więc no, trochę mniej boli, <laughs> trochę mniej boli ta przegrana. Trudno, moi kochani. Dobra. Odkładam. W ogóle widzicie, jaki ja mam obrusik świąteczny? Zaraz go zasypię tymi wiórkami, o i tyle będzie ze świąt. Dobra, patrzymy tutaj w tej kopertce 24. Czy jest tutaj fajna wygrana? Zobaczcie, ile mam zdrapeczek. Mówiłam, że jest tłuściejsza ta kopertka. Ha, dużo jest. Dużo zdrapek za złotówkę i różnych. O, proszę bardzo. Więc która pierwsza, moi drodzy? No to może to kieszonkowe, zobaczmy. Może tu jest główna. Odkładam to na bok i będę tak, wiecie, brać pierwszą, lepszą, później zdrapkę. Sprawdzamy. Worek tu jest, o, plik, już jest jakaś wygrana G, to nie wiem, co to jest. <laughs> Księżyc i samolot. Moi kochani, no złotóweczka, G to jest złotóweczka, pięknie się zaczyna, pewnie fatalnie się skończy. <laughs> Czarny koteł, czarny kotełku, no chociaż żeby jakaś tak, nie wiem, 13 tysięcy. O, na pewno jest wygrana zdrapka, bo widzę już po literkach kontrolnych trzy takie same, złotóweczka, proszę bardzo. Kotełek ma, wiecie, wygraną. Wezmę sobie multiforce, żeby troszeczkę urozmaicić. 24.
5000, no jeszcze jest 24 by mogło się trafić, no ale nie ma nic. Trudno. Trudno, to tak jak mówię, nie ma szału, ale <clears throat> no na razie są dwie wygrane te zdrapki. Na totalnym minusie nie będę. Chociaż te brylanty bym mogła mieć na plusie. Wcale bym się nie obraziła. O, widzicie? Czarny kotełek i znowu złotóweczka. No, zobaczcie. Nawet w takiej samej kombinacji. Tu jedynki, tu jedynki. <laughs> Spoko. Nie, nie chcę kieszonkowego. Później kieszonkowe. Szybkie 10. Jeny, ale zasyfiłam. <laughs> Posprzątane na święta, nie? A ja obrusik zasyfiłam <laughs> tymi wiórkami, ale to nic, nic się nie dzieje, bo to są rzeczy, żeby je brudzić. Wychodzę ja z takiego założenia. Tak jak mówią, ani Gesslerowej, ani Sanepidu nie będziemy mieć święta, więc po co przesadzać? No właśnie. Nie jestem pedantką. Tutaj nie ma nic. No, ciężkie ze mną życie, jeżeli chodzi o sprzątanie. No, ale jak to mówią, kreatywni ludzie lubią syf robić. <laughs> Szukamy tutaj i nie ma nic, niestety. Zdrapeczka pusta, kolejna zdrapka, teraz która? No to niech będzie to kieszonkowe, tak siedzi i czeka. Pewnie stuwa. Stuwa jak nic czeka tutaj. <laughs> No, jest. No, jest główna bez E. <laughs> I nie ma nic. No i sprawdzamy w Multiforsie. Czy jest jakaś wygrana? Uuu, jest złotówka. No, ale może więcej wygram. Nie, więcej nie wygram. Przemnożnik jedyneczka. To może szybkie 10. Sprawdzamy. No nie ma nic. Pustak. No nic, trudno. Kolejna, ostatnia zdrapeczka. Mam nadzieję, że tutaj będą kokosy, chociaż w kuku i krzyżyku to chyba nie ma co liczyć, no ale ktoś te wygrane wyższego stopnia musi wygrać, prawda? Więc może to dzisiaj ja będę. <laughs> No i kochani, nie ma nic. No trudno. To teraz podsumuję, ale syf na tym, widzicie ile wiórków. Dobra, podsumowanie, tak. Zdrapki przegrane. Tutaj mam zdrapki wygrane.
O, musiałam sobie kichnąć. Przepraszam. Moi kochani, sezon taki nie za ciekawy, więc dlatego mi się kicha. No, <laughs> trudno. Dobra, tu jest przegrana, tu jest przegrana. Jeszcze tutaj mamy wygraną, tu mamy przegraną. O, tak położę, żeby to było tak ładniej. I tutaj jeszcze zdrapeczka wygrana. Więc tutaj są przegrywy, tutaj są wygrywy. Dzisiaj w tych za złotówkę wygrałam raz, dwa, trzy, 4 złote, plus świąteczne odliczanie okazało się, że jest zwrotem. No tutaj są przegrywy, 3 dychy w plecy, resztę przegrywów, to znaczy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 6 przegrywów plus brylanty, czyli miałam w sumie 10 tych malutkich zdrapek dzisiaj. No cóż mogę powiedzieć? <laughs> No trudno, no. Chociaż ja się cieszę, że tu jest zwrot i tutaj coś mi się utrafiło, no prawie po połowie wyszło w tych małych zdrapeczkach. Moi kochani, tak jak mówiłam na początku odcinka, życzę Wam wesołych świąt. No i żeby były w takiej rodzinnej atmosferze, żebyście przeżyli te święta <laughs> dobrze, <laughs> żeby atmosfera nie była za bardzo świąteczna. <laughs> Tak, dobra kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia i nie zapomnijcie o konkursach, które organizuję. Jeżeli ktoś jeszcze nie uzupełnił komentarzy w innych filmach moich, no to zapraszam do komentowania ich. Jakikolwiek może być komentarz, byle żeby był. Ja sobie wszystko notuję, wszystko widzę, wszystko wiem, więc moi drodzy, nic moim oczom nie umknie <laughs> chyba, więc dobra, <laughs> żegnam Was i życzę spokojnej Wigilii. Pa, pa!